Cześć, witajcie w pierwszym, znaczy w kolejnym odcinku z gry Roblox, to jest yy, ucieczka przed szczurowym, yy, znaczy przed szczurem tak naprawdę. Yy, tytuł gra to jest, znaczy tytuł gry to jest Ucieczka z serem horror. Yy, no czyli przejdziemy tą grę. No ja grałem to, ja już nawet dotąd dotarłem, tylko ja nie jestem w stanie tam dojść później, dalej, nie? Dlatego ja mam osobne konto, które tutaj pierwszy raz gram. Jak widać, mam ser zero. I nawet ja nie mogę tutaj przejść, bo ja jestem zablokowany, więc żeby tutaj dojść, to trzeba otworzyć te drzwi. Ale zanim to, to ja sobie pozwolę, że sobie podgłoszę grę. Będzie mnie mniej słychać. Znaczy nie, będę sobie podgłaszał po prostu Windowsem, jeżeli będzie potrzeba. Znajdź dziewięć serów, aby uciec, okej. Mhm. Dobra, czyli tutaj trzeba rozpocząć przejście. I podgłaszam. Coś słychać. O, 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 o. O, widzicie, taki szczur musi biegać. Znaczy biega, no i musimy znaleźć... Ile serów? Zapomniałem już, kurczaki. Weź tam naciśnij. Nie, żaden klik cleaner, weź tam. Ja muszę zobaczyć ile... Ile serów? dziewięć serów muszę znaleźć. Nie no, to trzydzieści razy kliknięcie to jest trudniejsze niż y, jakiekolwiek co innego, nie? Dobra. No to pójdźmy tu. Twój pierwszy ser. O, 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 o. No i co? No i dupa. No uciekaj. Nie kurde, niech on może odejdzie stamtąd. No pierwszy ser mamy. Jeszcze osiem. I przejdziemy grę. Już to grałem, a bardzo dawno temu, już nie pamiętam, jak to się grało. Więc no musiałem, muszę sobie przypomnieć tą grę.
Nieźle. dwa na dziewięć. O, i tu będę musiał chyba wyjść, z tego co ja pamiętam. Kurde, nie może nie labiryntem. Gdzie tu było przejście? Chyba tu. Tam mamy ten klucz taki, ale tu klucza nigdzie nie widzę. Też fajne by było to, gdybyśmy się tutaj z kimś się bawili, nie? W sensie grali w taką ucieczkę. Czekaj. Kurde, bo on może tu biec. Kolejny ser. Kurde. Stresujące to jest. To może bym dokończył tam pójść? Ale tu jest, kurde, dobra, idziemy tędy. O, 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 Jezu, Jezu, Jezu. Idź pan, idź pan. Ech. Przepraszam. A jak tędy to... No nie no, to to jest chyba ta droga, nie? Tutaj. O, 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 Jezu, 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 dobra, tu jest strefa bezpieczeństwa, dalej, dalej. Ile mam serów? Nie wiem nawet. <laughs> Zostań szczurem. Nie, żadnym szczurem, tej. Dodatkowe życie, po co mi to? To zaraz trzeba iść tędy tutaj. Ja już pamiętam, jak to się szło, chociaż nie wiem, nie, nie, znaczy... Pff. Ciężkie życie, tu nic nie widać. O, jest ser. I to jest to miejsce, które właśnie chciałem. Patrzcie, jest ten zielony klucz. O, mamy. Pod jedynką. Oj, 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 oj. <laughs> Dobra, mamy tutaj coś więcej. Mamy ser. Superancko. To musi... Pra... Dobrze zrobione. No tak. Tam musimy znaleźć niebieski klucz. Ech. No ciężkie życie, ciężkie życie. I tu jest ten niebieski, czy tam zielony klucz. Pum. Zgadnij kod dwa cztery osiem trzy.
To może trzy, osiem, cztery, dwa. O. Tu nie można biec. Eee, już. To jest y, lampka. <laughs> A to jest też lampka. O, a tam też jest lampka. No ile tych lamp? Dużo tych lamp. Tu w ogóle jest jakieś wejście do góry. Nie pamiętam, co tam u góry było. Kurde, że on tak wolno chodzi, no. Wcześniej o wiele szy- szybciej. Tu nic nie ma, po co mi ja tam wchodzę w ogóle. Dalej, dalej, idziemy za lampkami, no. Muzyk. Kurde, mam nadzieję, że nie będzie praw autorskich. Boże, Boże. Jak się masz? Chyba git. Dobra, teraz mamy czerwony klucz. Strefa bezpieczeństwa, to tu to było? Aha, no to blisko. Musimy znaleźć teraz czerwony klucz jakiś, znaczy czerwone wejście. Oraz sery. Bo bez serów to się nie wejdzie. O, jest. Pa, jakie szczęście. I mamy deskę. Kurde, biegnie za mną, co za chłop. Ogółem to chyba ten szczur jest szybszy niż człowiek, nie? Znaczy w sensie ten ludzik taki. Nie, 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 ja nie chcę, nie, nie, a daj spokój panie, ja nie kupuję nic. I znowu muszę iść tam, tam gdzie był ten zielony klucz, tylko on ciągle tu się kręci, no. Idź pan. Wreszcie. Jeżeli to jest taki robot, robot szczur, to on idzie... Mm, to on wchodzi w ten sposób, że znajduje pierwszą osobę, która jest najbliżej jego, nie? Nie szuka tam żadnej losowej osoby. Dobra, muszę zagłuszać się muzykę, przepraszam was, widzowie. Teraz trzeba iść tu. I trzeba ten najgorszy parkour przejść, którego ja nigdy nie umiałem go w stanie przejść. No tak, no, nie no. A on jest naprawdę dość trudny. Także mogę się wścieknąć. Widzicie, że ja nienawidzę parkurów.
Dobra. Kurczaki. No widzicie, tak blisko jest, ale jednak nie, jednak nie. Wy przynajmniej słyszycie to, co ja... Wy przynajmniej słyszycie, jak ja się bardzo tutaj się wkurzam, ale no... Trzeba się o ściany tam... Trzeba się ściany trzymać. Ja zawsze miałem problem to przejść. Nieważne, czy na tym komputerze lepszym, gamingowym, czy na tym starszym komputerze bez myszki. Nie no, na, bez myszki to ja bym sobie nigdy nie przeszedł. I chyba nigdy nie przeszedłem. Musiałem myszki używać. Gorzej mają te osoby, które są na telefonie. Matko i córko, przecież ja bym zwariował, gdybym miał na, na telefonie grać. Jak wy możecie grać na telefonie w Robloxa? No ale my gramy to po to, żeby posernie. No. Zdobyć. No i teraz można tu. I dawaj czwórkę. Mamy niebieski klucz. Ktoś pamięta, do czego to było? I gdzie to było? Nie wiem, trzeba szukać. Tu jest strefa bezpieczeństwa, to nie, ja bym proponował... Jezu, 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 pana to, pana tutaj. <laughs> Uciekaj pan stąd. A to, ale właśnie, to było tam. Kurde, widzicie, prawie mnie e, złapał. Gdybym się zatrzymał chociażby na milisekundę, to on by już mnie złapał. Cheese? Świetnie, pozostał ostatni. I ja wiem, co teraz trzeba robić. Trzeba iść za tym kablem. I tam jest taki ślepy zaułek, więc trzeba pójść tędy. No już to pamiętam. I tu przejść. Człowieku, nie strasz mnie, kurczaki, no padł na to. Drzwi są otwarte, uważaj, wiem o tym. Coś ty kobieta narobiła, synu. Ale dobrze, bo przynajmniej tam y, szczur jest i... A gdzie to teraz było, panie? Kobito, nie strasz mnie. <laughs> To nie było tu, no przed chwilą tu byłem, no. To było chyba gdzieś tu. Kurde, muszę pilnować. Czas. Kobito, pr- proszę mi nie straszyć, kobita. Ukończyłeś grę, super. To jest koniec, mam nadzieję. Ukończyłeś grę. No, nie wiem. Teraz możesz uciec. Dupa, nie ucieknę.
Nie, pa-, nie wiem, którą, którą stronę biegniemy tyłu. I słuchajcie, tu ja sobie ściszę, pozwólcie, że ja sobie ściszę, bo pamiętam, że tu szczur wyskakiwał. Ja nie chcę się kurczaki wystraszyć. Widzicie, tam jest ten szczur i on mnie zje. No i co? Wygrałem czy nie wygrałem? Nie no, przeszedłem grę, więc zobaczmy teraz, czy jest odblokowana ta druga część. No jest możliwa, no. Ale to wydaje mi się, że w kolejnych odcinkach to zrobimy. Rozdział drugi, rozdział trzeci, no tutaj jest co robić. Patrzcie, tu jeszcze jest biały klucz jakiś. Ukończ sekretne zakończenie, aby otworzyć te drzwi. Walka z bossem. O panie, no to to już będzie ciężkie. Jeżeli chcielibyście kolejny rozdział, drugi i trzeci, musicie pod tym filmem zostawić, y, dziesięć łapek w górę. Będzie kolejny rozdział, kolejne przejście, kolejny odcinek z tej gry. Y, I zostawcie subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i żebyście, i czy byście chcieli kolejny na przykład, y, przejść, y, działy, czy chcielibyście dalej się tam z jakimiś innymi rzeczami. No niestety taki krótki odcinek dzisiaj będzie, no cóż, no trzynaście minut wystarczy, wydaje mi się, że to wystarczy, ale no gdybyście chcieli mieć kolejny rozdział, musicie zostawić tu pod tym filmem dziesięć łapek w górę oraz subskrypcję. E, ci, którzy jeszcze mnie nie subskrybują, a większość z was mnie nie subskrybuje, tylko ogląda bez subskrypcji, więc zachęcam do zostawienia. E, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa pa!